Jeżeli czeka na nas stresujące, wymagające wystąpienie, warto się rozgrzać artykulacyjnie i emisyjnie, po to, żeby ani dykcja, ani głos nas nie zawiodły, żebyśmy się nie musieli o nie martwić i dodatkowo stresować, a przeciwnie, żeby to była taka bezpieczna przystań, że w tym elemencie czujemy się pewnie. A zatem najpierw aparat mowy. Drobnymi ruchami żuchwą wymawiamy wy, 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 wy. Czujemy zetknięcie górnych zębów z dolną wargą, a teraz z tym samym odczuciem mówimy ła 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 ła. No i jeszcze dzióbek z warg oraz wyraźne kółka w jedną i w drugą stronę. W prawo i w lewo. Poczuliśmy na pewno pracę stawów skroniowo-żuchwowych, popularnie zwanych zawiasami. Teraz trzeba je rozmasować, żeby stały się luźniejsze po dużym wysiłku. Robimy kółeczka, kładąc po trzy palce lewej i prawej dłoni na tak zwanych zawiasach, kółeczka do przodu. Czas na wargi. Na początku coś prostego. Dzióbek i uśmiech, ale bez odsłaniania zębów. Mówimy o z dzióbkiem oraz o z wargami naciągniętymi na zęby. O, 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 o. Czujemy już, jak krew zaczyna w wargach pracować, prawda? To teraz jeszcze wyraźnymi ruchami warg wymawiamy hu, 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 hu. No i może kilka logatomów. Łopło, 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 łopło. A teraz musimy rozluźnić wargi. Rozluźniamy je parskając. To najskuteczniejsze. Do warg dokładamy język. Mówimy wskaż susz, wskaż susz, wskaż susz, wskaż susz, wskaż susz. Oraz szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał, szkic szkwał. Możemy też poszukać w internecie i znaleźć jakieś lingwołamki, łamańce językowe, wierszyki dykcyjne, jak na przykład ten. Szczepan Szczygieł z grzmiących Bystrzyc przed chrzcinami chciał się przystrzyc. Sam się strzyc nie przywykł wszakże, więc do szwagra skoczył: szwagrze, szwagrze, ostrzyż mnie choć krzynę, gdyż mam chrzciny za godzinę.
A potem przechodzimy do emisji głosu. Kilka wdechów i wydechów, bardzo głębokich. Otwarte usta, wdech, jakbyśmy się czymś zachwycili, a wydech, jakbyśmy się szykowali do ziewania, czyli delikatnie opuszczamy krtań. To nie tylko wyrówna oddech, ale też nas uspokoi. Pamiętajmy, żeby głęboko i spokojnie oddychać. Nie dobierajmy oddechu ukradkowo, nie ciągnijmy za wszelką cenę zdania do końca. Pospieszny oddech powoduje, że trema staje się jeszcze większa. No i trochę mruczenia, czyli pobudzenia rezonatorów. Mm. Czujemy wibracje w ciele, dzięki czemu nasz głos staje się głębszy i bardziej plastyczny. Lepiej dociera do słuchaczy, co sprawia, że stajemy się milej słuchani i milej odbierani. Możemy się zatem skupić na tym, co dla nas najistotniejsze, czyli na treści, na merytoryce.